Try to be a good person. Shouldn't you wear a veil around your neck? You wanna get slept, fool? You dick.
Bardzo dobra kawa. Siemaneczko, cześć i czołem. Witam Was wszystkich serdecznie w kolejnym vlogu na kanale Być jak Herkules. Znajdujemy się oczywiście w centrum treningowym Kettlebell w Tychach, gdzie oczywiście zapraszam do wspólnego dźwigania i tutaj właśnie zaczynamy dzisiejszy film. Jako początek filmu widzieliście taki urywek, jedną serię martwego ciągu sumo, oczywiście w moim wykonaniu martwy ciąg sumo 200 kg, czyli 440 lbs-ów na 10 powtórzeń, bez użycia pasków, bez użycia chwytu zamkowego, bez użycia przechwytu, tylko zwykły nachwyt zamknięty, dodatkowo bez pasa trójbojowego, ważąc około tam 92 powiedzmy kilo. Jest to naprawdę bardzo fajny wynik i osobiście jestem z tego bardzo zadowolony. Ten wynik, czyli 200 kg na 10 powtórzeń, można spokojnie się sugerować, że mam w zasięgu teraz nawet 270 kg, jeżeli chodzi o jakieś takie przeliczenie z kalkulatora na One Rep Max. Ale oczywiście One Rep Max teraz nie sprawdzam, nie byłoby to mądre, biorąc pod uwagę, że miałem tą kontuzję jakiś czas temu, także jedynki będą sprawdzane, ale dopiero za jakieś 2-3 miesiące. Na razie sobie powoli do tej siły wracamy i ogólnie Jak widzicie, jest fajnie. Ten martwy ciąg stanowił też zakończenie drugiego miesiąca planu Juggernaut Herkulesa, czyli właśnie Juggernaut zmodyfikowany przeze mnie, trochę dodatków Herkulesa w postaci kalisteniki, w postaci ketli i po prostu, cóż powiem, plan sprawdza się całkiem nieźle. Nagramy sobie oddzielny film z tego, jakie mam wnioski z pierwszych dwóch miesięcy, jakie są wnioski na kolejne 2 miesiące. Tylko piszcie w komentarzach, że taki film chcecie. A dzisiaj będzie taki film treningowo-jedzeniowy. Zaczniemy sobie od tej części jedzeniowej i przedstawię Wam dietę wedle koncepcji dieta bez białka. Już były takie filmy na kanale, jeżeli śledzicie kanał, to wiecie, o co chodzi w tych filmach, mianowicie dieta wegańska, cały dzień jedzenia bez użycia odżywki białkowej. Czyli nie jest tak, że tam nie ma białka w diecie, bo białko właśnie będzie na poziomie takim, powiedzmy, kulturystycznym, na poziomie potrzebnym do rozwijania masy mięśniowej i siły, czyli przynajmniej 1,6 grama białka na kilogram masy ciała, mojej masy ciała, czyli około 90 kg. Ale nie będziemy używali odżywki białkowej, także będą prawdopodobnie 4 posiłki bez użycia odżywki białkowej, tak żeby białko się zgadzało. Oprócz tego oczywiście będzie część treningowa, gdzie odpowiem na kilka Waszych pytań zbieranych na Instagramie. Zatem nie przeciągając, biorę łyk kawy, zabieramy się za rozgrzewkę, widzimy się z Wami na treningu, a teraz zapraszam właśnie na dzień jedzenia dieta bez białka. Na zdrowie.
Ok, zatem bierzemy się za przygotowanie pierwszego posiłku. Tutaj macie składniki i jestem właśnie w trakcie przygotowywania. I co mamy w garnku? Dzisiaj przygotujemy sobie coś na wzór takiej owsianko-jaglanki, tylko będzie trochę inna baza niż takie zwykłe płatki owsiane i płatki jaglane, bo tutaj w garnku gotują się płatki jaglane i płatki owsiane w niedużej ilości, a przede wszystkim jest tutaj soczewica czerwona. Ja już trochę to wyłączę, bo jak widzicie, już fajnie tak zgęstniało, około 15 minutek się to tam wszystko gotowało na niewielkiej ilości wody. I soczewica czerwona, tak jak mówiłem, jest tam bazą. Soczewicy czerwonej jest 100 gramów, 15 gramów płatków owsianych i 15 gramów płatków jaglanych tylko tak do smaku. I soczewica czerwona, jakby ktoś nie wiedział, bardzo dużo białka, 25 gramów białka, 26 nawet na 100 gramów produktu. Także mamy 26 gramów białka z samej soczewicy, jakieś tam powiedzmy z 3 gramy, 2 gramy z płatków owsianych. Także już podlatuje pod 30 gramów białka. Oprócz tego dodamy sobie trochę mleka sojowego, żeby to miało taką fajniej, bardziej powiedzmy owsiankową konsystencję. Cóż, kakao, cynamon, klasycznie jak to do owsianek, banan, jabłko i to wszystko wyląduje w tej misce, w tym talerzu, także zaraz zobaczycie gotowy posiłek.
Ok, jak widać właśnie na załączonym obrazku, tak prezentuje się śniadanie, posiłek numer 1. Do tego, jak widzicie, jest jeszcze czarna kawa w kubku mocy oczywiście. No i co, tak to właśnie wygląda. Mamy coś na wzór owsianki, owsianko-jaglanki, natomiast właśnie bazą jest tutaj soczewica czerwona, dzięki czemu mamy już 26 gramów białka z samej soczewicy, ale jeszcze kilka gramów białka wpada z mleka sojowego, również z migdałów, których wcześniej nie pokazałem, zapomniałem po prostu o tym, ale migdały i orzechy generalnie mają dużo białka, nawet ponad 20 gramów na 100 gramów produktu, także jak widzicie tutaj wpadło również trochę migdałów, kakao, cynamon do smaku. I jeszcze oczywiście odnośnie kwestii smakowych też powiem, że tej soczewicy nie czuć. Tutaj może Wam się wydawać, że jest to takie dziwne połączenie, ale serio dobrze to smakuje. Jak soczewicę przepłuczemy na sitku przed ugotowaniem, oczywiście z wodą, to ona ma taki dosyć neutralny smak. Można sobie dodać kilka tabletek słodzika, co zresztą ja zrobiłem po ugotowaniu rozpuszczone w odrobinie wody. I tak się właśnie prezentuje owsianko jaglanka w wersji z soczewicą czerwoną i bez odżywki białkowej nabijamy sobie około, myślę, że blisko 40 gramów białka tutaj wpada. Także smacznego i widzimy się przy kolejnym posiłku.
Ok, zabieramy się za posiłek numer 2. Była to przekąska przedtreningowa, węglowodanowo-białkowo-tłuszczowa. Tak, fajne rymy, ale co właśnie było w tym drugim posiłku? Były to wafle gryczane z dodatkiem masła orzechowego i dżemu. Jeżeli chodzi o te wafle gryczane, to kupuję je w sklepie Oszołom, kosztują około 3 zł i na pewno wyróżniają się, jeżeli chodzi o taki charakterystyczny posmak kaszy gryczanej. Jeżeli ktoś lubi taki lekko, powiedzmy, wędzony, podpalany posmak kaszy, to te wafle na pewno przypadną mu do gustu. Ale również wyróżniają się tym, że mają dosyć sporo białka. Taka jedna paczka 110 gramów ma 15 gramów białka w sobie. Do tego oczywiście masło orzechowe 50 gramów u mnie było i dżem. Jeżeli chodzi o masło orzechowe, to tak samo jak inne orzechy, jest to dobre źródło białka, ponad 20 gramów białka na 100 gramów. Także razem z tymi waflami wyszło mi 30 gramów białka w tym posiłku. Także bardzo szybka opcja. Po prostu wystarczy sobie te wafle gryczane smarować masłem orzechowym, smarować dżemem. Można zajadać, do tego jakaś kawa i fajny posiłek przedtreningowy, bardzo szybki. No i przy okazji białeczko też jest. Jeżeli chodzi jeszcze o te wafle, to tego dnia zjadłem dwie paczki takich wafli gryczanych. Jedną po prostu wziąłem ze sobą na siłownię, żeby zjeść później między treningami personalnymi. Także po prostu były dwie takie paczki wafli gryczanych tego dnia. Jeżeli chodzi o posiłek, powiedzmy, numer 3, nie licząc tej przekąski na siłowni, był to już posiłek, powiedzmy, taki pełnoprawny posiłek potreningowy. Zaczęliśmy sobie z dziewczyną od frytek, po prostu przygotowanych w piekarniku, bez jakiegoś dodatkowego oleju. Czasem lubię zjeść takie frytki I nie widzę w tym jakiegoś specjalnego problemu. Te są też dosyć niskotłuszczowe, przygotowujemy je w piekarniku, także jak najbardziej spoko. A oprócz tego zjedliśmy sobie burgery z dobrej kalorii, czyli takie zamienniki mięsnych burgerów w formie wegańskiej, w formie roślinnej. Taki jeden burger ma ponad 20 gramów białka, dokładnie chyba 22 gramy białka. Nie mają dodatku soi, jakby ktoś tam się tym interesował. I są naprawdę przepyszne, także do tego były właśnie burgery, jakaś suróweczka Kolesław przygotowana przez panią Herkules w wersji wegańskiej. Tam było jakieś mleczko kokosowe, jakaś marchewka, jakaś sałata, ja się nie znam na tym, więc nie będę tego dokładnie wymieniał. I do tego, jak widzicie, pieczywo. Macie napisane ogólne makroskładniki tego posiłku, gdzie były frytki właśnie. Oddzielnie był burger z pieczywem i z surówką. I to właśnie był ten posiłek numer 3. Następnie zabieramy się za posiłek numer 4, taka dosyć spora kolacja. Zjadamy sobie tutaj kanapki z warzywami, z miksem sałat, z pomidorami, z tofu wędzonym, a do tego fasolka w sosie pomidorowym z Biedrony. Bardzo polecam ten produkt, bo jest serio tani, kosztuje 2 zł, czy tam nawet złoty 99. I dożyliśmy pięknych czasów, że wpadamy do Biedronki, kupujemy fasolę za złoty 99, do tego możemy sobie kupić jakieś kajzerki na przykład i mamy bardzo szybki taki posiłek w biegu, który może mieć sporo białka. Jeżeli chodzi o to, co widzicie na ekranie, to jest jakoś 50 gramów białka, także naprawdę, naprawdę spoko. I to właśnie był posiłek numer 4, bardzo szybki w przygotowaniu ponownie i dużo białka bez użycia oczywiście odżywki białkowej na weganie. Ostatni posiłek, powiedzmy, można tak to nazwać, było to kakao. Wypiłem po prostu kakao z mlekiem sojowym. Takie zwykłe domowej roboty kakao, gdzie mamy mleko sojowe, gorzkie kakao, ewentualnie trochę słodzika. Fajne przed snem, żeby tak się trochę przymulić. I przy okazji wpada około 5 gramów białka. Jak wiemy, każdy gram dzisiaj się liczy w tym odcinku diety bez białka. Także zamykamy właśnie w ten sposób ten dzień jedzenia. Razem wychodzi, jak dobrze pamiętam, coś powyżej 160 gramów białka, co w przeliczeniu na około 90 kg daje w okolicach 1,8 gramów białka na kilogram masy ciała, także jak najbardziej w porządku, żeby rozwijać sobie masę mięśniową, rozwijać sobie siłę. No i da się tą dietę bilansować na weganie bez użycia odżywki białkowej, ale oczywiście odżywka białkowa jest dużym udogodnieniem, dużym jakby urozmaiceniem, żeby zjeść czasami coś innego, coś na słodko, jakiś owsianek, jaglanek i tak dalej, i tak dalej, wpada naprawdę spoko. Jest po prostu łatwo dostarczyć białko sobie w diecie, ale jak ktoś po prostu chce to robić z takiej konwencjonalnej żywności, na przykład bardziej się najadać, bo jest na redukcji, no to też to jest fajna opcja, żeby dostarczać takie powiedzmy bardziej treściwe jedzenie, które dłużej nas będzie sycić. Także myślę, że taki film jak najbardziej się przyda. Sprawdźcie również inne filmy z koncepcji diety bez białka, a teraz zabieram się za trening.
Ok, jeżeli chodzi o mój trening, to jestem obecnie w etapie Deload Week, tydzień roztrenowania, czy też mówiąc inaczej tydzień, gdzie trenuję na pół gwizdka. Zamykam drugi miesiąc planu wedle Juggernaut Herkulesa. Pierwszy miesiąc, miesiąc dziesiątek, jeżeli chodzi o te główne boje, główne ćwiczenia, zaliczony z sukcesem. Drugi miesiąc, miesiąc ósemek, również zaliczony z sukcesem. Martwy ciąg sumo jakby najbardziej mnie tu zadowolił, 200 kg na 10 powtórzeń, serio, serio jestem zadowolony. No i teraz robimy sobie deload, czyli roztrenowanie. Juggernaut zakłada dosyć często wykonywanie takiego deloadu, bo co czwarty tydzień jest tydzień roztrenowania, czyli 3 tygodnie mamy ciężkie i czwarty tydzień jest dosyć lekki i potem znowu wracamy na te cięższe obroty. Także dosyć częste wykonywanie deloadu i nie wiem, czy też tak macie, możecie napisać w komentarzu, ale mi się zawsze nie chce robić tego tygodnia deloadowego. Po prostu jest mniejsza zajawka, mniejsze zainteresowanie treningiem z faktu, że są mniejsze obciążenia, mniej ilość serii, mniejsza ilość powtórzeń. Także troszkę mniej się chce to wykonywać, no ale trzeba to wykonywać, bo mięśnie muszą się zregenerować. Nie jest tak, że można tyrać tylko w kółko na 100%, bo mięśnie nie rosną tylko od tyrania, tylko rosną od regenerowania. Także regeneracja musi być. No i po prostu trzymam się tych deloadów tak, jak plan nakazuje. Także dzisiaj 130 kg w przysiadzie, tylko 5 powtórzeń, tylko jedna seria zaliczone tak jak deload chciał. No i dzisiaj nie będziemy długo się rozwodzić nad moim planem treningowym. Tak jak mówię, piszcie w komentarzach, czy chcecie jakiś taki film z tym, jak mi idzie Juggernaut, a sobie porozmawiamy. A dzisiaj będą pytania i odpowiedzi z Instagrama, takie na szybko przed treningiem było na story informacja, żebyście pisali pytania. Kilka zebrałem i lecimy z tym. I pierwsze pytanie dotyczy tego, czy trening z dużymi ciężarami u młodej osoby jest głupotą, czy wręcz przeciwnie. I na początku trzeba sobie zadać dwa pytania. Co to właściwie znaczy duży ciężar i co to właściwie znaczy młoda osoba, osoba w młodym wieku. Jeżeli mówimy o osobie, która ma powiedzmy, nie wiem, około 15 lat, to jak najbardziej taka osoba może ćwiczyć oporowo, może ćwiczyć siłowo. Zacznijmy od tego, że ogólnie aktywność fizyczna ma masę zalet, o czym mam nadzieję wiecie, i trzeba to zaznaczać w XXI wieku, ogólnie głośno mówić, że aktywność fizyczna jest super, bo w tej sferze powiedzmy młodzieży coraz mniej dzieci się ruszają, coraz mniej nastolatkowie się ruszają, także warto zaznaczać to na każdym kroku, że warto jest się ruszać. I warto jest również spośród tego ruchu wybrać aktywność fizyczną o charakterze siłowym, o charakterze oporowym. Trening siłowy ma masę zalet, oczywiście mądrze prowadzony.
Kłamstwem jest to, że jakby on zatrzymuje na przykład procesy wzrastania. Ja szczerze nie wiem, skąd się wziął ten mit, ale rzeczywiście jest takie przekonanie, że trening z ciężarami może powodować, że będzie się niższym, ale jest wręcz przeciwnie, mądrze prowadzony trening siłowy może korzystnie wpłynąć na te procesy wzrastania, może korzystnie wpłynąć na gęstość mineralną kośćca, może korzystnie wpłynąć na powiedzmy dystrybucję składników odżywczych w naszym ciele, czyli to, co dostarczamy z diety, będzie lepiej wykorzystywane. Do tego trening siłowy oczywiście rozwija masę mięśniową, także jak taka osoba sobie upadnie na chodniku, to jest mniejsza szansa, że coś sobie złamie, zwichnie. A do tego trening siłowy jest też doskonałym narzędziem do walki z wadami postawy, które też oczywiście najlepiej jest zwalczać w tym młodym wieku. Także trening siłowy ma masę zalet i jak najbardziej osoba kilkunastoletnia też może go prowadzić. No i tutaj pojawia się ta druga kwestia, czy duże ciężary są dobrym wyborem. No i trzeba sobie odpowiedzieć, co to znaczy duże ciężary. Ciężar może być na tyle duży, dopóki oczywiście wykonujemy go z poprawną techniką, zachowując odpowiednie krzywizny kręgosłupa i ogólnie odpowiednie ustawienie w poszczególnych segmentach ciała, odpowiednie napięcie mięśniowe, czyli gdy jest to dla nas bezpieczne. No i żeby sobie tak tą siłę budować, żeby pracować faktycznie z dużymi ciężarami, jakie być może są tutaj sugerowane w pytaniu, no to po prostu trzeba siłę zbudować. Nikt nie wchodzi i nie ma nagle super siły i nie ma sensu siły testować, bo siły się nie testuje, tylko siłę się stopniowo buduje. Na początku trzeba zbudować technikę i potem stopniowo się tą siłę buduje, pracując na jakimś takim sensownym przedziale powtórzeń, powiedzmy, nie wiem, 6 i więcej, a nie na przedziale powtórzeń 1. Zatem nie ma sensu maksować co trening i dochodzić do upadku mięśniowego, do upadku techniki, bo to jest właśnie niebezpieczne, a nie sam trening z poprawną techniką. Sam trening z poprawną techniką jest właśnie bezpieczny, nauczy nas lepiej kontrolować ciało, wzmocni mięśnie, wzmocni kości, wzmocni ścięgna, korzystnie wpłynie na wszystkie aspekty związane z tym, co poprawia aktywność fizyczną ogólnie. No i po prostu nie ma co maksować co trening, tylko mieć świadomość tego, że maksowanie, robienie jednego powtórzenia właściwie nie daje nic poza takim jakby karmieniem swojego ego i ryzykiem kontuzji właśnie. Tylko trzeba budować sobie sensowną objętość treningową, robić jakąś sensowną ilość powtórzeń i w każdym powtórzeniu kontrolować sytuację, kontrolować ciało i taki trening wówczas będzie zdrowy. Także polecam. Tyle w skrócie, ćwiczymy dalej.
Leżeć. Dobry pies. Dobry pies. Dobry.
Siad. Dobry pies. Łapa. Dobry pies. Siad. Dobry pies. Leżeć. Dobry pies. Bardzo dobry pies. Bardzo dobry pies.